Witam Państwa, dobry wieczór. sto procent live. E, Witam Państwa dzisiaj z podniesioną głową, bardzo dumny i bardzo szczęśliwy. Dlaczego? Dlatego, że wracamy do programu. Wracamy do sytuacji, e, którą witaliśmy sympatyków tego programu osiem lat temu, kiedy wchodził on na antenę telewizji Katowice. Dziś ponownie jesteśmy całkowicie na żywo. Naprawdę, proszę mi wierzyć, jest dokładnie cztery minuty, są cztery minuty po godzinie dwudziestej trzeciej. Jesteśmy w klubie Straszny Dwór w Katowicach Ligocie. Kto nie wierzy, że jesteśmy na antenie na żywo, ten może jeszcze tutaj przyjechać, bo będziemy tutaj jeszcze przez prawie sześćdziesiąt minut. A przy barku e, z odrobiną piwka Krzysztof Sergiel. Witaj, Krzysiu. E, To jest właśnie człowiek, o którym przed chwilą mówiłem, lider grupy Cegła. Od twojego pseudonimu pochodzi nazwa tego zespołu. Powiedz mi, dlaczego e, masz taką ksywkę Cegła? Pracowałeś kiedyś na budowie? Skąd to się wzięło?
Może powiem krótko i zwięzłowato. Jestem czerwony jak cegła.
E, ale chyba nie dlatego, że jesteś stremowany przed tym występem, bo ty przecież jesteś zawodowcem i z niejednego rockowego pieca chleb jadłeś. E, Krzysiu, powiedz mi, e, co było najważniejsze w historii Cegły dotąd?
Chyba najważniejszym był wygrany festiwal imieniem Ryśka Riedla, który wygraliśmy w zeszłym roku.
O tym wspominałem właśnie przed chwilą.
To była najważniejsza rzecz w naszej historii. No a potem no, była jakaś seria koncertów, jakieś zainteresowanie naszą kapelą. I z tego właśnie powodu tutaj dzisiaj się znajdujemy.
E, powiedz mi, wy jesteście zespołem bardzo konsekwentnym. Ja e, kibicuję wam mniej więcej od roku. Pamiętasz zresztą, że spotkaliśmy się w programie Klub Dorosłych Sympatyków Rocka. E, wtedy odwiedziliśmy waszą salę prób, bo dom zespołu Cegła, proszę państwa, jest w Zabrzu, w pewnej bardzo sympatycznej i gościnnej szkole. E, tam powstaje wasz repertuar, z którym potem wyjeżdżacie na e, koncerty. E, no i ten rok był dosyć udany, bo spotykaliśmy się na wielu znaczących imprezach. W tym roku zresztą zagraliście również na festiwalu Ryśka Riedla, już jako goście tej imprezy. E, ale chciałem cię zapytać o jedną rzecz, bo jesteście takim zespołem, który w zasadzie jest zespołem profesjonalnym, ale e, ciągle jeszcze dąży do, do tej granicy, która dzieli, no nie powiem amatorów, ale zespoły, które startują od tej grupy zespołów, które już funkcjonują na rynku. To jest taka dosyć trudna sytuacja, bo, bo na przykład jest bardzo trudno wydać płytę, prawda? Wiem, że macie gotowy repertuar. E, czy ty masz już gotową receptę na to, żeby ten repertuar znalazł się na płycie i, i mógł wejść, Wejść w posiadanie jego każdy, kto interesuje się waszym zespołem.
Dokładnie tak jak powiedziałeś, że jest to bardzo trudny moment, kiedy kapela znajduje się pomiędzy jednym a drugim, czyli pomiędzy amatorstwem a pomiędzy zawodowstwem. W związku z tym tak to wygląda, że w tej chwili borykamy się z wydaniem pierwszej płyty, aczkolwiek pierwszy singiel już nasz ukazał się. Jest to singiel wydany z okazji w ogóle festiwalu imieniem Ryśka Riedla, który został wydany w tym roku właśnie trzydziestego lipca.
Właśnie. Tu są trzy wasze utwory.
Tak, to są trzy nasze utwory, które ewentualnie e, przypominają zeszłoroczny festiwal, którymi między innymi wygraliśmy ten pierwszy festiwal imienia Ryśka Riedla. E, ale miejmy nadzieję, że te borykania się z problemami wydania pierwszego materiału jakoś nam się dobrze ułożą i miejmy nadzieję, że może jeszcze w tym roku, a jak nie, to na początku następnego ta pierwsza płyta będzie.
A o tym, że ta płyta już powinna się jak najszybciej ukazać, przekonają się Państwo już za chwilę, bo trochę już nagadaliśmy. Ja Ciebie teraz zapraszam na estradę Strasznego Dworu. Bardzo proszę, do pracy, kolego. Proszę Państwa, zespół Cegła już za chwilę, a my w sto procent live, jak Państwo wiedzą, prezentujemy repertuary nie tylko uznanych, renomowanych gwiazd polskiej sceny rockowej, jazzowej, bluesowej, ale promujemy również takie zespoły, zespoły z naszego regionu, które na taką promocję zasługują i najbardziej potrzebują. To są ludzie nasi. Mieszkają tutaj, tu grają, tu tworzą swoją muzykę i dlatego do takiego programu jak sto procent live mają zawsze drzwi otwarte. A teraz przenosimy się na estradę Strasznego Dworu.